Świnia. Była. Czy tam dzika świnia, nie niedźwiedź. Dzika świnia była dzik. W czym jest rzecz? Ro- rozumiesz? To jest jedna wielka ściema. My nie możemy funkcjonować w ściemach żadnych. Prawda to prawda. Musimy nazwać rzeczy. Musimy nazwać rzeczy. Wtedy może nastąpić uwolnienie, przebaczenie. Rozumiesz? Co robił Jezus? Jezus ustawicznie konfrontował ludzi. Ludzie do Niego przychodzili i mówią, co mam zrobić, żeby wejść do Królestwa Bożego? A Jezus mówi tak. Co masz tam? Jakby walił mu numerem, mówi. Przestrzegaj przykazań. Mówi. Jakich? Takich, takich, takich. O, wszystko przestrzegam. Ja mówię, jednego ci brak. O co chodzi? Nie zrobiłeś prawidłowej analizy. Pewne rzeczy wyjdą natychmiast. Pewne demony wyjdą natychmiast, a pewne nie wyjdą. Póki nie poukładasz w ludziach rzeczy. Póki ludzie nie wejdą w pewne interakcje. Póki nie wezmą autorytetu. Rozumiesz? Póki nie wezmą autorytetu. I my musimy znać mechanizmy. My zawsze w duchu jesteśmy zwycięzcami. Ja dzisiaj jestem wolny. Pewne demony ze mnie wyszły. Kiedy powiedziałem do ducha homoseksualizmu, że we mnie wyszedł, to wyszedł. I koniec. Wyszedł i się więcej nie pojawił. Ale inne rzeczy musiałem przepracować. Na przykład demoniczne siły czarów, które doprowadzały do tego, że manipulowałem innymi ludźmi ustawicznie. Czemu manipulowałem innymi ludźmi? Czemu manipulowałem? Ja po latach do tego doszedłem, czemu manipulowałem. Ja miałem niepoukładane prawidłowo sprawy. Czemu ja nie widziałem prawidłowo Boga? Czemu tak wiele lat mi zajęło zrozumienie, że Bóg to mój tata? Powiedzieć wam dlaczego? Bo miałem popaprane rzeczy w związku z moim cielesnym ojcem. Niestety to miało wpływ na mnie. Musiałem to wywalić ze swojej duszy. Musiałem to wywalić. I nie stało się to na podstawie jednego cudu. Pewne rzeczy staną się natychmiast w twoim życiu, ale musisz być pragmatykiem, zawodowcem. Bo kto wykonuje dzieło Boże niedbale, ten jest przeklęty. My nie możemy teoretyzować nigdy. Być praktyczni. I używać różnych rzeczy. Jest napisane, mędrzec bierze z różnych rzeczy. Stąd weźmie, stamtąd weźmie. Ja jak widzę na przykład, że ktoś się nie daje uzdrowić, wiesz o co chodzi? To ja mu wykupię lekarstwo i skieruję go do lekarza. Ty myślisz, że co ja mu zrobię? Że ja będę latał za nim, będę ręce na niego, a bądź zdrowy, bądź zdrowy. A weź, człowieku. Kupię ci, wykupię ci receptę, załatwię ci samochód, chcesz to iść do szpitala. Wiesz o co chodzi? Ktoś się daje uwolnić, ktoś się daje poprowadzić, dobrze. Nie terapia, nie szpital psychiatryczny, leki, prochy. Nie, to nie jest, rozumiesz o co chodzi? Ja nie będę zajmował miejsca Boga. Nigdy.
Ja muszę posiadać materiał, żeby potem na podstawie tego materiału móc działać. To jest bardzo ważne. Ja wiem, kim ja jestem. Ja wiem, kim jestem, jaka jest moja tożsamość w Chrystusie. Chciałem, żebyśmy, kochani, o tych rzeczach mogli rozmawiać też między sobą, żebyśmy myśleli o tych sprawach, żebyśmy byli w stanie e, rzeczy ze sobą połączyć. To jest niezmiernie ważna sprawa. Niezmiernie ważna sprawa. I tak jak mówiliśmy wczoraj, pamiętajcie, każda, każde, ka, każda religia, ona buduje się na naszych tokach myślowych, których nie przynieśliśmy Bogu. Ja przyniosłem już e, wszystkie, co znam, toki myślowe. O, oczywiście o, co i raz odkrywam nowe, <laughs> których jeszcze nie poddałem, których jeszcze, których je, jeszcze, jeszcze z nimi tam się bujam. Rozumiesz, o co chodzi? Ale, ale to jest ważne. Zacznijmy na, na tym pułapie yy, funkcjonować. Pamiętaj, Bóg będzie układał wszystkie rzeczy w tobie. Rozmawiajmy o tych rzeczach, yy, mówmy jakby o nich między sobą. Chciałbym też, że ci z was, którzy będziecie chcieli, żebyście mogli e, wziąć e, telefon bezpośrednio do Bogdana, żebyście mogli się z nim kontaktować, rozmawiać, jeżeli będziecie chcieli, jeżeli będziecie mieli taką, e, takie pragnienia, być może e, będą wśród was tacy, którzy będą chcieli jakby e, mieć cze, cze, częstsze spotkania w mniejszej grupie jakiejś, które gdzieś tam będą co pewien czas organizowane, bo, bo to jest istotna sprawa. Bo, bo też jakby wiem, że tego rodzaju rzeczy są potrzebne pewnym ludziom, tak? Więc, więc też skorzystajcie z tego. Jak będziecie chcieli o tym rozmawiać, to, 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 to porozmawiajcie o tym z Bogdanem, mówcie. Też jeżeli tak, będą takie pomysły się w was stworzą, to powiedzcie mi o tym, to wtedy coś, coś takiego się stworzy, co będzie pewnego rodzaju pomocną komórką dla jakichś ludzi. Okay? Musimy tworzyć rzeczy pomocne. Pomocne rzeczy w ogóle, różne rzeczy pomocne. Mnie naprawdę jest dzisiaj w ogóle bez różnicy, co ja stworzę, tak? O ile to będzie przynosiło rozwój Królestwa Bożego. To mnie w ogóle bez różnicy, czy ja stworzę...
Amen.
Każda rzecz, która ma sens. Wiesz, o co chodzi? Każda rzecz, która ma sens. Jakiś. Sens. Bo, bo, to, bo to będzie przynosiło e, rzeczy. Także bardzo, bardzo was proszę, żeby, żebyście z tego po prostu skorzystali. Korzystajmy na maksa jako, jako ludzie mądrzy. Jako mędrcy, którzy biorą z różnych skarbców. Z różnych skarbców. Musimy brać z różnych skarbców, tak? I przede wszystkim pamiętajmy, naszą zasadniczą rzeczą, to jest, to jest bardzo ważna rzecz, co, co, co Bogdan powiedział. My często sobie siadamy, rozmawiamy sobie w ogóle o prawdzie sobie rozmawiamy. O prawdzie. O, pra, o, róż, o różnej prawdzie. I dla mnie jest to bardzo wyzwalające, że ja, e, wie, wiecie, mój rozwój jest ściśle związany z, z prawdą w moim życiu. Jestem coraz bardziej prawdziwy. Wobec siebie, wobec innych ludzi, wskutek czego też zauważyłem, jestem coraz bardziej prawdziwy dla Boga. Wiecie, że ja lat temu dziesięć w życiu nie przychodziłem do Boga, jak teraz przychodzę.
Obraz Boga dziesięć lat temu w moim życiu to był zafałszowany potężnie. Miałem zasłony robione, a dzisiaj nie. Jest zupełnie coś innego, jakby nie była ziemia. Czemu? Ja zobaczyłem w tym prawdziwy. Ja przez ostatnie dziesięć lat bardzo przesunąłem się w miłości. Bardzo też, o wiele bardziej zacząłem kochać. Zobaczyłem, że prawda wyswobadza. Uwierzyłem w to słowo. Prawda wyswobadza. Prawda wyswobadza. Kiedyś Norbert przyszedł, powiedział, że go zgwałcił tam pedofil. Ile ty tam miałeś lat, jak on cię zgwałcił? Sześć lat, powiedzmy, miał go pedofil zgwałcił. A on ma wylaz, on się śmieje. Chcesz zobaczyć, ty się martwisz, a on się śmieje. Zobacz, haha cię, proszę cię, potem, potem poszedł do tego pedofila, słuchaj, powiedział, że mu wybacza. Ty. Ludzie, on składa świadectwo, ludzie płaczą, a ten się śmieje, bo on ma wywalone na pedofila. Rozumiesz, o co chodzi? Ale jego, dlaczego? Bo on się dało leczyć z tego. Wziął, zrobił robotę w duszy swojej. To nie wyglądało w ten sposób, że to jedno dotknięcie, dank, i zniknęło. Wiecie, w jakim był stanie? Sara była malutka, on wyszedł na przepustkę, posadziliśmy malutką Sarę przy nim. Rozumiesz? I to w ogóle nieświadomie, bo wiesz, działaliśmy w ogóle w duchu proroczym. On wyszedł na przepustkę, usiadł u nas w domu, my wzięliśmy Sarę, ona, a Sara sobie siedzi, posadziliśmy koło niego. Patrzę, a gość jest sparaliżowany. Ja na początku to nie zauważyłem, potem on wstał, ja wziąłem Sarę na ręce i coś tam chciałem wziąć, mówię, no weź podtrzymaj ją, mówi. Dałem mu to, to dziecko na rękę. On, słuchaj, a on, a w tym momencie były łamane traumy w jego życiu. On nigdy nie dotykał dziecka od tamtej pory. Rozumiesz? On dzieci nie dotykał. W nim był lęk, w nim była nienawiść. Rozumiesz? Była nienawiść do matki, która była świadkiem tych rzeczy, bo to jej konkubent go, go, go gwałcił. Chciał potem zastrzelić swoją matkę z tego powodu, bo taka była nienawiść. Ale Bóg zaczął się posługiwać różnymi rzeczami. Z jednej strony to była moc, realna Boża moc. Kiedy modliliśmy się o niego i był uwalniany. Następnie to było dziecko, które dostał. Potem to było wiele rozmów, które prowadziliśmy. Wychodził na prostą, wychodził na prostą. Dzisiaj ma swoje dziecko. Kąpie go, myje, bawi się z nim. A w międzyczasie w telewizji powiedział o tym, że go pedofil zgwałcił do milionów ludzi w Polsce. Mówił o tym w więzieniach. Rozumiesz? Gdzie e, wszelki, wszelcy ludzie, którzy mieli jakieś kontakty homoseksualne, są zrzuceni na najniższy pułap. Dlaczego mógł to robić? Zaczął Bóg go uwalniać, uzdrawiać krok po kroku. My potrzebujemy różnych rzeczy od Boga, a Bóg jest dobry, pamiętaj, dobry. On jest miłością i On zna drogę do naszej wolności. Ja dzisiaj poznałem Boga, który jest drogą do mojej wolności. On o mnie dba. Ja mówię ci, czasem wstaję w nocy, siadam sobie w kuchni, mówię, mówię, a teraz mnie po prostu kochaj, jak obiecałeś.
Powiedziałeś, że miłość polega na tym, że ty mnie kochasz. Mówię, kocham. Ja chcę, ja chcę, ja chcę czuć tą miłość we mnie. Lecz duszę moją! Lecz. Nie wiem jak. Patrzę, ludzie przyszli do mnie. Interakcje, relacje, następuje coś takiego. Rozumiesz? Raptem patrzę, że ja w tych, w tych relacjach Bóg jest, że ja się uczę w tych relacjach, że tu ja się dowiaduję, że ja, że ja się złoszczę, ja się dowiaduję, że to, a Bóg mówi, no to teraz to, Artur, no to teraz tamto. Jedna wielka terapia duszy mojej. No to jest prawda. Stąd idzie źródło mocy. Stąd. Pewne rzeczy natychmiast odchodzą. A pewne stąd musisz zarządzić i przepracować. Taka po prostu, w pewnym momencie tak jest. Stajesz się z jednej strony generałem, a z drugiej strony pacjentem. Traktujesz duszę swoją jak pewien materiał dotykowy, że tą duszą dotykasz tego świata. To jest tak jak ubranie. Rozumiesz? Tak jak ubranie. Ja również dobrze się czuję w brudnych gaciach. Ale zasadniczo gdzieś wśród ludzi nie pojawiam się w brudnych gaciach. Bo chcę tych ludzi dotknąć, rozumiesz, też swoim wyglądem zewnętrznym. Ważne jest, twoja dusza jest o tyle ważna, ona nie jest decydentem. Ją trzeba brać za mordę, ją trzeba uzdrawiać, ją trzeba prowadzić. Ale ona jest punktem kontaktu. Twój punkt kontaktu musi być czysty. Bo przez twój punkt kontaktu jesteś szczęśliwym człowiekiem. Nie przez ducha odrodzonego jesteś szczęśliwy, tylko przez duszę. Twój duch jest stały i niezmienny. Twój duch nie potrzebuje miłości, bo jest w nim cała miłość Boga. Amen? Ale twoja dusza potrzebuje się zmieniać. Potrzebuje. Tak jak twoje ciało potrzebuje się myć. Rozumiesz? I nie musisz robić sobie bez przerwy terapeutycznych rzeczy. To jest, to jest dokładnie to samo, jak Jezus przyszedł umyć im nogi. Najpierw Piotr mówi tak. Nie rób mi terapii. A Jezus mówi, jak ci nie zrobię tej mikroterapii, nie możesz mieć działu ze mną. A on mówi, to sterapeutyzuj mnie całego. A Jezus mówi, nie potrzebujesz terapii, bo jesteś wolny dla słowa. Ale w tym jednym tym pokazany jest duch człowieka i dusza człowieka. Różne elementy. Różne elementy. Rozmawiajmy o tym, myślmy o tym, kochani. Przyglądajmy się temu. Korzystajmy z Bożych rzeczy. Jeżeli będziesz widział, że potrzebujesz wiele bardziej niż ktoś inny, nie czuj się przez to gorzej, prawda? Nie. Po prostu e, zrób tą prawdę, że ja tak mam, ok? To jest mój punkt wyjścia. To jest mój punkt wyjścia, ok? Mój punkt wyjścia. I następnie, jeżeli będziesz odczuła taką potrzebę, to e, powiedz o tym, skontaktuj się też z Bogdanem, pogadaj z nim, zresztą w ogóle zachęcam cię, jest to bardzo, e, jest bardzo ciekawy człowiek zresztą.
Jest dziwny. Jest dziwny, trochę nieoswojony w ogóle, ale, ale generalnie jest, jest, jest wspaniałym przyjacielem moim. Ja, ja kiedyś pamiętam, jak ja i mówię, poznaliśmy w szpitalu psychiatrycznym, kiedy ja, ja tam wszedłem, patrzę, on czyta taką wielką Biblię swoją, którą podchodzę do niego, mówię, a mówię, przepraszam, ale dlaczego ty czytasz tą Biblię? Bo wiesz, no szpital psychiatryczny, wiesz o co chodzi. Jest, ja jestem tam skierowany, powiedziałem, że Jezusa spotkałem. Mnie skierowali, elektroencefalogram mózgu, różne tam, wiesz, badania, a ten leży z tą Biblią. On tak od, od, tą Biblię mówi, bo jestem nawrócony? <laughs> Mówię, jest gość. <laughs> Wyczesany gość, mówię. Wiesz, jak gdzieś za, zobaczę, zobaczyłem, wiesz, coś, coś bliskiego mojemu sercu. Jakąś prawdę zobaczyłem. Kocham prawdę w ludziach. Kocham prawdę w ludziach. Fałsz jest czymś, czego nie chcę w sobie i nie